Olejnika. Hejter 67.
Bo wszystko jest piękne i zajebiste, kiedy na dyszce wrzuciłeś pizzę.
Hejter dalej tańczy w oktagonie. Pytanie, czy jest stres, czy tego stresu kompletnie nie ma. To jest bardzo ważny czynnik, szczególnie dla debiutantów w oktagonie. Panowie i tak mają duże szczęście, że nie muszą walczyć przy pełnej hali, gdzie jest dużo kibiców.
Runda pierwsza.
Tylko mogą walczyć spokojnie.
Ruszyli.
Oj, Hejter do przodu.
Mocny start.
Niezły ten prawy. Och, cios za cios trafia prawy, lewy Olejnik.
Kopnięcie low kick za low kick.
Wymiana, ależ awantura!
I...
Trafił Hejter, trafił Olejnik. Podbródkowy.
Aj, ostra wymiana.
Tu nie ma wiele techniki, ale są emocje. Brawo!
Są emocje, znowu prawy sierpowy.
Dużo osób zastanawiało się, jak będzie wyglądało to starcie. To już wiemy, to na pewno nie będzie nudno. Obaj raczej nie wytrzymają długo takiego tempa.
Kopią low kick za low kick, wymiana idzie ostro.
Ach, prawy dostał!
O, ale oddaje plecy.
Chyba było uderzenie w tył głowy. Trafia Olejnik prawym. No wygląda to jak bitka gdzieś pod dyskoteką.
Dokładnie.
Ale nie ukrywajmy, dobrze się to ogląda.
Ostra, ostra.
Oj, to obalenie!
I mamy!
Czyli było to judo!
<laughs> Były zapasy, było judo.
Pół dosiad. Pół garda. Oczywiście. Hejter teraz dosiad i balacha!
Jest dosiad. I pójście po balachę.
Czy judo się okaże skuteczne? Hejter wyciąga, musi teraz dopracować jego nadgarstek.
O nie.
A i żeby to się nie skończyło.
Nie ma łokcia. Ale złapał, jest.
Łokieć nie jest zaczepiony, tak, ale ręka jest w dobrym uchwycie.
Mhm.
Oj, teraz, jeżeli tylko Olejnik przeleci, może się to skończyć bardzo źle dla niego. Jednak
Trzyma tą balachę, walczy, próbuje wyjść z tej opresji.
był też zielony pas w judo. Najprawdopodobniej nie puszcza rękę, ale ma teraz sytuację dobrą do omoplaty, tylko musi utrzymać rękę.
Tak.
Czy będzie omoplata?
Powinien wystrzelić nogą.
Aj, znowu jednak. I teraz, czy Hejter? Czy Hejter wyciągnie? Oj, Olejnik w opałach. Próbuje kopać.
Kopie go po plecach. Koniec.
Koniec! Hejter trenował judo! Hejter poddaje Olejnika balachą w parterze! Sensacja na gali Fame MMA 7!
Pierwsze poddanie dzisiejszego wieczoru.
I najzabawniejsze jest to, że może on zgarnąć pieniądze za poddanie wieczoru. Kto by się spodziewał? Czyli co? Dobry aktor!
Dobry aktor, to judo musiało być. Chociaż ta balaszka tam do końca technicznie jeszcze nie była dobrze wyciągnięta, ale efektywnie, może to nie było dobrze, ale skończył, dał radę.
Ale na Olejnika starczyło. Panie i panowie, powiem szczerze, że już nie mogę się doczekać, aż wejdę do oktagonu. I teraz Hejter powie nam całą prawdę, bo to zapowiedział już wcześniej.
Mamy tutaj w powtórce ciosy, nawałnicę ciosów, ruszył jeden w drugiego, no nie było tutaj czekania, od razu ruszyli w siebie, naładowani złą energią.
Werdykt. Werdykt.
Myślę, że takich emocji dzisiaj brakowało. Poprzednie walki były troszeczkę toczone w wolniejszym tempie, no ale ci ruszyli naprawdę szybko. I znowu mamy powtórkę, low kick, prawy sierpowy i próba balaszki. Długo tam walczył, widać było, że ręka jeszcze już chce klepnąć, ale jeszcze Olejnik walczył, próbował kopnąć w plecy. No i jednak klepnął, już nie miał wyjścia, nie miał jak.
Zwycięzcą walki w pierwszej rundzie przez dźwignię na łokieć Mariusz Hejter Słoński!
Wszystko i piękne i zajebiste.